Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić taką niezłą opowieść o magicznej sakiewce. A zatem w małym miasteczku, w skromnym domu, na końcu ulicy mieszkała pewna rodzina. Byli to ludzie prości, ale bardzo uczciwi. Najmłodsza córka Hania miała jedno marzenie, które wypełniało jej myśli każdego dnia. Chciała, aby jej ukochany Pimpek, to taki chomik, który odszedł kilka tygodni temu, wrócił do życia. A że zbliżały się święta z Bożego Narodzenia, Hania postanowiła napisać list do świętego Mikołaja, czyli do mnie. <laughs> Ten list był zupełnie inny niż wszystkie inne. Praktyczny i pełen szczerych pragnień. Hania prosiła Mikołaja o spełnienie jej jedynego marzenia, aby Pimpek znów był razem z nią. To była mądra dziewczynka i wiedziała, że każde życzenie ma swoją cenę i że musi być gotowa na wielkie czyny. Święty Mikołaj, czytając list Hani, był bardzo głęboko poruszony. Choć spełnienie marzeń to jego specjalność, to jednak ta prośba tej małej dziewczynki dotknęła go szczególnie. Postanowił więc obdarować Hanię wyjątkowym prezentem – sakiewką marzeń. Sakiewka była małym, czerwonym woreczkiem ozdobionym symbolem świętego Mikołaja. Hania musiała więc własnoręcznie napisać swoje marzenie, na przykład, żeby Pimpek wrócił do domu. I tą karteczkę z tym marzeniem należało wrzucić do sakiewki marzeń. Sakiewka miała bardzo magiczne właściwości. Każde dobre uczynki, które Hania wykonywała w imię swojego marzenia, zamieniały się w magiczne punkty, które zbierały się w tej sakiewce. Aby zdobywać te punkty, Hania zaczęła pomagać mamie w codziennych obowiązkach. Zaczęła spędzać czas z młodszą siostrą, pomagać w przedszkolu paniom oraz innym dzieciom i robiła wszystko, żeby przynieść uśmiech na twarzy innych ludzi. Każdy dobry uczynek zapisywała na małych karteczkach i wkładała je do sakiewki marzeń.
W końcu przyszła Wigilia. Mama przygotowała piękną kolację. Choinka już była pięknie udekorowana. Nastrój wspaniały. Serce się raduje. I wtedy Hania poczuła wielką nadzieję. Gdy przyszła pora na kolację wigilijną, sakiewka zaczęła delikatnie pulsować i emitować ciepłe światło, radosne światło. W tym magicznym momencie Pimpek nagle pojawił się w klatce, tak samo pełen życia jak przedtem. Rodzina nie mogła uwierzyć własnym oczom. Hania ze łzami w oczach przytuliła swojego ukochanego chomika. Święta Bożego Narodzenia stały się dla nich magiczne, magicznym czasem, który na zawsze pozostanie w ich serduszkach. I tak w małym miasteczku, w skromnym domku, marzenie małej Hani spełniło się dzięki dobrym jej uczynkom i magicznej sakiewce Świętego Mikołaja. Sakiewka Marzeń. Ta historia mówi nam o tym, że nawet nasze najskrytsze marzenia, najgłębsze marzenia mogą się spełnić. Ale jest do tego potrzebna wiara i siła marzeń. I dobre serce, czego Wam bardzo mocno życzę. Wszystkiego najlepszego. Wesołych świąt i do zobaczenia w tą magiczną noc! Ho, ho, ho!